Siemanko, jestem Meszek w uboata. W poprzednim odcinku zniszczyliśmy spory ogromny konwój.
Kurs auf diese Koordinaten setzen.
Jawohl.
Sprawy sprawy. No to nam troszeczkę da nam to tylko tych punktów, że wykonaliśmy, teraz będzie tutaj. Także do dlaczego mi się to jeszcze mi się dźwięk baguje. A po, włączyć sprężarki. O, otworzył mi się ten drugi soundtrack, oczywiście mi się otwiera odtwarza. To oczywiście z gry. To w tej grze mam problem, że mi... Dobrze wygląda chyba troszeczkę, to troszeczkę to podgrę. No damy tyle. Jeden jeden, jeden gram do tych pięćdziesięciu. O. W porządku. Oczywiście dalej mamy ten konwój tutaj siedzi gdzieś.
Alarm! Feindlicher Zerstörer in Sicht!
Ten niszczyciel spierdziela.
Alarm abgebrochen!
What the fuck?
Kurs auf diese Koordinaten setzen.
Zu Befehl.
No to pompować, kurde. Dobra, znikło.
Kurs setzen.
Jawohl. Ei, ei, Herr Kaleu. Im Dienst.
No. I muszę się na najwyższą odległość oddalić.
So müde. Melde mich zum Dienst. Jawohl.
Jest tu. I proszę bardzo, misja wykonana. I wracam z powrotem do portu. To już nie o tej gry. Sneak Huntera to trwa dość szybko i, i tych gier praktycznie tymi, tymi do wczytywań praktycznie nie wycinam, bo to jest chwila, moment. Już inna melodia. O. Katowice. To wiem, że się wczytała już. No chyba trzeba dodać troszeczkę te, tych parę sekund grze, nawet jak nagrywam.
O, mamy oczywiście zimę, o, oczywiście to mi się uboat oczywiście z, z, z w innym miejscu niż powinien. My już wracamy już z powrotem do domu z powrotem. Żeby krasa. To mi zabrakło. Ale sporo punktów. Zatopiony, może sobie to poczytać też. Dla mnie, dla, dla mnie to mała wciąga, tak? O, mamy awans tutaj. Te, to, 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 to musi też. Za to, że tak.
Was brauchst du, Herr Kaleu?
Ej, ja jeszcze mam dodać stary już procesor już.
Schau mal.
W moim komputerze. A już mogliśmy coś. Uuu, to ciekawe. Że że są teraz zaznaczone na inny kolor. P I. To jest ciekawe dosyć. Oczywiście nie mam tutaj te gazówki, tak. Niż te elektryki, bo... Też elektryki też ładuję, tak. T T dwa też ładujemy. Mimo to, że mają mniejszy zasięg, nie ja gadam. Mają dość podobny zasięg. A to mi rozwaliło, że teraz jest coś takiego. Ciało. Załaduj. Do fulla. Dziękuję, proszę bardzo. Paliwo. Na full. Żywność, a dobra, żywność może być. To było dla mnie najważniejsze, żeby to uzyskać.
Herr Kaleu? Ei, ei, Herr Kaleu.
Ale do maszynowego limitu.
Legen Sie den Kurs an.
To, to muszę kliknąć dowódcę i czyli odkliknąć.
Was brauchst du, Herr Kaleu?
Żeby nie teleportować go tyle.
Schau mal.
No to wolę, że mogę zrobić się troszeczkę wy zapolowanie, czyli po prostu wsiąść i przejąć. Bo oczywiście, oczywiście na go zostawiłem, tak? To się to już nie to. Punkty umiejętności. A to, to, a to za mną tylko sekundkę, więc proszę bardzo, to jest to znaczenie. Kończę odcinek z tego samego moda. Hmm, co tu możemy pójść? Sześćdziesiątkę. Nawiga... Mamy piąty poziom, więc warto. Hmm. Zapięść, nawigator, obsługa działa, granie w karty. Zobaczcie ten, ten cały system, nie?
Eee, kiedy to już jest inny, więc weźmiemy sobie bardziej to. Bo tak nie potrzebuję. Później może później, później, może później, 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 później było może w to, albo nawigator, nie wiem. Bo nie idę w to maksymalną tą, bo wystarczy, że mam jednego dowódcę, już mam w ten sposób. Jest ej, jeszcze mam czas. Zanim się tam...
Beim B D U wird viel über ihre letzte Patrouillenfahrt geredet.
Wolę nie ryzykować, wolę, da, bo, wolę im dać im przerwę. Ja w systemie Sony Huntera dalej tego nie naprawili, no po prostu ja chyba skisnę. Ej, dam na darmochę. Ja po prostu skisnę zaraz. Czyli zobaczę tylko... Czy mamy datę w ogóle? Jest piąty czas. Eee, to mamy czasu i czasu. Teraz widzę. Ale to było piękne. Za tyle, tu jest za tyle. Gdzie jest ten drugi miał być? Ej, sporo tego czasu tam było. Dobra, to odpalę ten tryb. Ja ciekawe, czy to, to... Bo ten port tam, tak zwany port w Francji, jest troszeczkę zbugowany. Ma swoje bolon. Ja grałem... O, widzę, że oni troszeczkę poprawili ten... Ten port trochę. Ale daj tylko niektóre, niektóre budynki. Niektóre budynki tutaj widzę dali. Ale też i nowe ulice dali wreszcie. Tak, oni wreszcie poprawili ulicę. Nie jeździ tu parę samochodów, tak jak widzieliście. Jeden tu jeździł. I tu jest bardzo niewiele. Wreszcie naprawili te ulice. Wreszcie te ulice są normalne, a nie jak... Tu też pociągi jeżdżą, ale to chyba nie jest chyba ta strefa. Mogę wam pokazać. O, zobaczmy. O, tu już tak troszeczkę nie bardzo. Oni to robili tylko do pewnego momentu. Nie chciał im się całego portu generować, tak? Ale jeśli to rozumiem.
Było taniej. A tu mogę pokazać, co jest do... To są stocznie ubotowe, tutaj mamy. To jest nasz uboat. Tu mamy pomniejszego bota. Drugiego bota, oczywiście nie widać flotylli. A tu taki z takim trójkątem. Takie te dwa to są stocznie dla niszczycieli. O właśnie, proszę bardzo. Też tu to się oczywiście ten, to ubota zmieści się oczywiście taki niszczyciel takiego doku zmieści się oczywiście niszczyciel też, nawet bunkra. Ale to jest bardziej dla pancerników. Takie wcięcie. Tego okrętów pancernych. Ale w tej grze jeszcze nie dodaję pancerników. Wziąłem mody, które dodają oczywiście, dodają pełny Kriegsmarine, czyli wszystkie okręty po całości. Tak dalej. O, ten, ten też może wypłynąć. Spróbuję też i ten tym pilotem wy, wypłynąć. Ale tym jest szybciej. Dobra, mam pełne paliwo, to ja muszę zaplanować teraz. A, bym zapomniał. Ja ciągle te, te punkty
Beim B D U wird viel über Ihre letzte Patrouillenfahrt geredet.
przesług zbieram, tak?
Gute Arbeit.
Jak widzicie, tak dodałem to, to powoli, to jest te wpływy wykonów główne i tak dalej. Załogi i tak dalej. Swobodne patrole i tak dalej, tak? To możemy samodzielnie pływać. Ale to raczej ja też pójść tutaj. No proszę bardzo, tu mamy ten bunkier, proszę bardzo. Przetopy to jest plus dwa, więc to nawet nie jest takie złe. Kioska odpuszczę. Ale te torpedy to mi się przydały lepsze. Bo amunicja, nie, definitywnie amunicja byłaby lepsza. Kurs trzy. Są nam dwa. No dobra, zostaną nam tam. Eee. Okej, dobra. Dobra, to jeden punkcik, więc dobra. O kurde, nie, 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 dowódcy. Accept.
Amunicji potrzebuję. Mamy dwa. Może i dobrze, że mam dwa. Chociaż ten jeden to ta, ta dam sobie ten słowny patrol jakby co.
Beim B D U wird viel über Ihre letzte Patrouillenfahrt geredet. Gute Arbeit.
Bo wtedy to, to będzie dla mnie. Patrol bym sobie dał. A, no tak, zapomniałem, powiedziałem wybrać ten port.
Beim B D U wird viel über Ihre letzte Patrouillenfahrt geredet. Gute Arbeit. Dies sind die heutigen Aufträge vom B D U. Streng geheim.
To była dwieście procent ma, więc... No możemy to wykonać, a co mi tam szkodzi? To nie jest średnie na... No to możemy, możemy to od razu zrobić, tak?
Legen Sie den Kurs an.
Tam nie będzie żadnych okrętów wojennych, średnie.
Kurs auf diese Koordinaten setzen.
Dobra, proszę bardzo i... Tutaj.
Kurs auf diese Koordinaten setzen.
A, wypłynąć. Ja pie papier.
Kurs setzen.
Dlatego nie mogę wyświetlić turniu. A co mam nimi załadować?
Was brauchst du, Herr Kommandant? Schau mal.
A, mam zrobić miejsce, okej, dobra. Dobra, załaduję dwa takie. No trudno. Okej, teraz łapię, o co chodzi. Ale jestem głupi, nie? Nie, czekajcie, kurs mi został.
Kurs auf diese Koordinaten setzen.
Oczywiście tej nowej nie, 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 nie będę wykonywał. Dobra, mam tu jednej żywności, ale to powinno nam wystarczyć.
Schneller, schneller!
Wypływamy. I poszli. Poszliśmy w morze. To, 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 to pospiduję.
Powinien odciąć nas. Stop. W jednym podzie to jest kompletnie zbagowane. To mi się podoba nawet bardziej to. To jak się chowamy pod wodę. Tak wyskakujemy, to faktycznie jest jak w Hunterze w piątce. Ta maszyna nie ruszyła. Załogi mamy full. A, muszę zawsze, muszę, muszę zawsze załogę wyskakiwać, żeby... Tak jest osiemnaście na osiemnaście. Dobra. Poszliśmy. I lecimy do przodu. Wiedziałem, przedtem nie musiałem tego zakładać. A! No to nam zajmuje nam wy, wy, wypłynięcie, tak? Jeśli gra na bieżąco, to te, te wszystkie kwadraty. Okej. Poszliśmy do przodu. Tam nie będzie żadnego niszczyciela, to są tereny już typowo, powiedzmy... O, patrzcie, Norwegię jeszcze. A, no tak, będzie inwazja Norwegii jeszcze. Auć. Ja misji Norwegii nie robię niestety. Te misje są dla mnie po prostu, powiedzmy tak, mamy eskortować konwój łodziem podwodną, ludzie. Ja, ja mam to kuna na, na to. Powiem szczerze, wywalone. Mogę to pokazać, ale ja, ja, ja się nie będę wściekł, bo spływałem po prostu za niszczycielami i tak dalej. I to, i to mnie tak bardzo wkurza, tak? To zostać desantowcem, eskortować łodzie podwodne ludzie. Łodzie podwodne zostały zaprojektowane do walki jak niszczyciel, czy powiedzmy, no po prostu okręty nawod-, nawodne. Krążowniki, liniowe i tak dalej, pancerniki. To nie jest ten rodzaj okrętu, to jest bardziej okręt zwiadowczy. Łodzie wodne są okrętami zwiadowczymi.
Kurs auf diese Koordinaten setzen. Zu Befehl.
Jak tam chcę, nie chcę, wybiorę kurs jaki chcę. I tak tam dopłynę. Raz, dwa. Dobra, wypadek dam jedynkę. By drastycznie zwolnić przed dopłynięciem do celu. Chcę zwolnić, zanim tam będę dopływał. Żeby nie zdarzył się żadny bug.
A właśnie, teraz jest zapisywanie. trzy, dwa, jeden. Teraz tak. Jeśli załogę na ląd, teraz czekać, muszę sobie przypomnieć, jak to było. Mam! To to trwało. Oficer. Są. No bez jaj. O, zbagowało się mi się troszeczkę, ale to nie szkodzi. Ładowanie w toku. Teraz mi się przedłużę. To, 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 to jest krótkie, to jest raz, dwa, no, no, będzie te trzy minuty tyle powinno być. I znowu tyle samo. To jest średni, bo na się tak, tam nic nas nie, nie zaatakuje. Może norweskie. O! Jakieś statki zbliżają.
Alarm!
Cholera.
Feindlicher Zerstörer in Sicht!
Mamy tylko kilku ludzi załogi, więc... Na, na to mam skuteczny pomysł na to.
Mam tu kilkanastu ludzi załogi, ale to nie jest żaden problem, bo my możemy jeszcze dodać im uniku.
Sehr wohl, Herr Kaleu.
Letki unik boczny, tak? Nie musimy zbytnio. Nie musimy zbytnio. Niebieskie światło, niebieskie światło, niebieskie.
Vortiefe. Sehr wohl, Herr Kaleu.
Nie pilnujemy, po prostu mamy zadanie po prostu przepłynięcie, że oni po prostu przepłynęli po prostu obok.
zwölf Uhr. Zu Befehl.
Ile to jest metrów? czterdzieści pięć. Zanórzmy się na powiedzmy czterdzieści metrów. O, tego bym się nie spodziewał, nie?
Meter.
To będzie kwestia czasu.
vierzig.
Hmm. Ile tu mamy metrów? Albo zrobić dive'a. O, jest na powierzchni.
dreißig.
Sobie tylko źle mi się nie podoba, nie? No, to się czytać już już to już dno.
vierzig.
Oni mogą, oni mogą na nas wykryć. Ale czekaj. Czy uda mi się dokładnie przepłynąć między nimi? Cholera, będzie walka. Albo użyć teraz bawika i spierdzielać. I poczekać aż... Dobra. To zaraz zakończymy, czy mi się uda mi się wygrać tą bitwę. trzy nie do trzy, osiem. Subskrybujcie, lajkujcie. No cześć!